Witajcie, dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii, odcinek dwieście dwudziesty ósmy. Będziemy orać pod rzepak e, szesnaście hektarów. Jeszcze nie było w tym roku, że uwielbiam zapach zaoranej ziemi o poranku, ponieważ jest tak sucho, że ona nie pachnie. Musi być wilgoć w glebie. Wtedy są idealne warunki do orki. Henik już jest też na polu tutaj. Bo to tutaj będziemy orać. Będziemy olać, orać szesnaście hektarów. Oramy rżysko półżyto. Przeważnie siejemy rzepak po życie, ale też po trawie. To wtedy e, trawę zbieramy pod koniec e, lipca, czasami w połowie. No już mamy gotowe sto hektarów pod orkę na początku sierpnia.
Muszę powoli odorać drogę, no bo jak rowerem będę jeździł. To jest nasza prywatna droga. Dlatego mógłbym nawet ją sobie zaorać. Lecimy dronem do Henninga zobaczyć, jak idzie siew rzepaku.
Ale jest twardo. Ścieżki technologiczne są tak ubite i zaschnięte jak beton. Najlepiej się w poprzek tnie. Zobaczymy, jak będą wyglądać po tych szesnastu hektarach dzisiaj. No i wczoraj trzy i pół, czyli dwadzieścia hektarów, jak będą tutaj wyglądały. Niklas pojechał tym drapakiem dzisiaj.
Aby do Krystiana na farmę robić nim na szesnaście centymetrów pod rzepak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A nagrać film z telefonu, zaraz wam puszczę.
Teleport.
Hello guys, and welcome to today's video. We're today out and uh, cultivate uh, grass field uh, so it can be ready for the canola seeding. And we are going with the Puma again. We are putting the wheels on and shift the this cultivator to this uh, curtain. And we are going about uh, twenty centimeters in the ground to mix it very good up. And if we take a look, as you can see, this needs to we need we need to go two times. This is not good enough, but maybe maybe two times will do the job. So it's ready for the canola seeding. Now we're in the cab, and I hope you can hear me because I have this uh, this door open and the rooftop because uh, the air condition broke this morning. So it's very hot inside and out, outside. But we can hear there's a lot of stones down there. And, uh, and it's very dry still. And we're going about uh, seven kilometers per hour. And I will not go very much faster because if you hit the stone, uh, it can be pulled back in tractor.
That's not, that's not safety enough to have much work. But we, uh, we keep slowly, and uh, I will go over this field two times to mix it up very good. But it's in this end you can see it's uh, very good. Get a lot of dirt, and that's good.
Teleport.
Przejeżdżanie przez ścieżki technologiczne to jest masakra. Są głębokie, szerokie i ubite. Magną się zadusi taki, taki beton.
Wyrwało nakrętkę od Lemkena. Jedziemy do bazy. Tu jest zakamieniony obszar. Jest naprawdę sucho. O, jest ta nakrętka, co ją wyrwało teraz. Zobaczcie, ścięło gwint aż, że ją znalazłem. Tutaj też niezły kam. To był jakiś wielki kamień na pierwszej skibie. Aż ją tak zdeformowało. Ciekawe, czy blachy pogięło. Wyrwało tą nakrętkę tutaj. I poszło. Jedziemy na warsztat. Werkstatt.
Po prostu takie naprężenia są na tej suchej glebie. I te poprzeczniaki i ścieżki technologiczne są tak twarde, a pierwsza skiba, wiecie, najwięcej bierze zawsze. Idziemy, zobaczymy, czy się pogięła, czy się blachy te zgięły boczne, czy nie. Trzeba wymienić tą kostkę całą z gwintem, dwie śruby, dwie nakrętki i te dwie tulejki w środku. A ja ich nie mam. Zobaczcie na tą ścieżkę, ona jest tak zaschnięta. I jej pierwsza skiba, jeżeli bierze ją pierwsza, to jest taki duży opór, bo ona zawsze nie jesteście w stanie wyregulować po te trzydzieści siedem centymetrów. Ona czasami bierze czterdzieści, czterdzieści pięć. I dlatego ma takie duże opory zawsze ta pierwsza skiba. I aż wyrwało nakrętkę. Zobaczcie, jakie są y, wyrobione te plastikowe y, bushing. Tulejki te plastikowe, co wymienialiśmy dwa lata temu. Czyli po tym sezonie orki wszystkie tulejki do wymiany pójdą we wszystkich korpusach. Chociaż w szóstym już wymieniliśmy też w tym roku. Ale ja to rozbieram i widzę, że tu jest gwint wyrwany. Temat wygląda tak. Tulejki plastikowe nie istnieją, są rozwalone. Pierwsza skiba największą robotę robi. Tu mamy tą z szóstej, co wymienialiśmy tydzień temu. To jest szósta. Góra, dół. Tu jest strasznie wytarte.
A tu? Troszkę. Hmm. Ale jak się założy płyty, to one i tak dochodzą tylko do tego. Także to jest dobre. Ten element jest wciąż dobry, ale płyta przy rozerwaniu się zdeformowała. Widzicie, jak do góry idzie? Tak samo z tej strony. Ta zewnętrzna nie. A tu są te stare sprzed dwóch lat, które mógłbym założyć, bo tamta pierwsza już widzicie, jaka jest krzywa. Prawdopodobnie te założę. Dodatkowo następny, następna usterka. Oderwało ten blok trzymający z siłownika, ale oderwało go już jakiś czas temu i tego nie było widać, bo ten górny trzymał. Górny trzymał, to tego nie było widać. I teraz weź to pospawaj. Ciężko będzie to tak prosto pospawać. Technology. Patrzcie, jak wywaliło. Tą szóstkę można założyć. No co, ja muszę zamówić części zamienne, bo ten kamie- kamieniołom... Wiecie, to nie stało się teraz, po prostu to jeszcze dwa poprzednie sezony, co oraliśmy już na tych wymienionych e, tulejach plastikowych. Widzicie, szóstka jest bardzo ładna, tak samo wszystkie pozostałe są ładne, po prostu pierwsza skiba zawsze ryje najwięcej, o tym wiecie, jak orzecie, że pierwsza jest zawsze najbardziej narażona. Ona czasami bierze więcej niż powinna. Tu już ten, y, tą śrubę też mi prawie ścięło. Tą główną tutaj. Też idzie do wymiany. No co, zamawiamy części z katalogu części zamiennych. To o tych bażantach wam mówiłem. Hodowla bażantów.